Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Łowca Sekretów.
Posiadała pewną moc. Twierdzą, że wręcz szamańską.
W dzisiejszym odcinku pokażę wam, gdzie znajdują się wszystkie sekrety w Górskiej Świątyni w grze Tomb Raider.
Zdobywa włada taką mocą, prędzej czy później ktoś nazwie ją czarodziejką.
Zapraszam was do oglądania.
Powinniśmy wykluczać żadnej możliwości, nawet z pozoru irracjonalnej. Wciąż mało wiemy o naszym świecie.
Brzmi pan jak mój ojciec.
To może być niesamowita historia, Laro.
Nie, jeśli nikt jej nie opowie.
W Górskiej Świątyni można znaleźć jeden obóz, dwa dokumenty, relikty oraz geoskrzynki, mapę skarbów oraz pięć lampionów. Zaczynajmy! Po wejściu do Górskiej Świątyni na samym początku spójrz w budynek po prawej stronie. Pierwszy lampion w tej grze znajduje się w budynku, ale to jeszcze nie wszystko. W tym budynku możesz też znaleźć geoskrzynkę. Dotarcie do tego budynku jest bardzo proste. Wystarczy, że popatrzysz w prawo. Następnie wspinaj się po widocznych deskach. Wejście do tego budynku jest po lewej stronie, a w środku budynku znajdziesz geoskrzynkę. Kolejny lampion wisi po lewej stronie drugiego budynku. Idąc dalej tą samą drogą, spójrz na wodospad po lewej stronie. Zobaczysz jaskinię, wejdź do niej. W jaskini na skrzynce możesz znaleźć mapę skarbów. Mapa skarbów znacząco ułatwi ci znajdowanie sekretów w Górskiej Świątyni. Zanim przekroczysz most, na prosto znajdziesz obóz.
Z koszmarami jest tak, że prędzej czy później można się obudzić, ale w tym miejscu nie ma przebudzenia. Co oznacza, że naprawdę tu jestem. Naprawdę robię te wszystkie rzeczy. Nie, nie myśl o tym, Laro. Nie teraz. To w niczym nie pomoże. Nie wiem, co się stało z resztą załogi. Mam nadzieję, że wszystko z nimi w porządku. Musi być. Musi być. Nie wiem, co się tutaj do cholery dzieje, ale najważniejsze jest, by Roth znalazł sposób, żeby zabrać nas wszystkich do domu.
Jeśli nadal jesteś w obozie, to na prosto znajdziesz kolejną jaskinię. Wejdź do niej. W środku jaskini znajdziesz pierwszy dokument.
Samolot rozbił się już wiele dni temu. Już drugi raz próbowaliśmy uciec łodzią.
Skieruj się w północną część górskiej świątyni. Znajdziesz tam budynek. Po lewej stronie budynku znajdziesz wiszący lampion. Po zabiciu dwóch gości, ale zanim wejdziemy do dużego budynku, po prawej stronie znajdziemy mały budynek. Mi to przypomina chińską studnię, no ale to nie jest studnia. Po dotarciu do budynku, po lewej stronie znajdziesz skały. Przed skrzynką znajdziesz geoskrzynkę. Po dotarciu do dużego budynku zobaczysz lampion. Musisz zniszczyć ten lampion, inaczej nie będziesz mógł pójść dalej.
Co to było? Cicho, cicho!
Po zjechaniu na linę po prawej stronie znajdziesz skrzynkę. Na skrzynce znajdziesz dokument.
Kiedy wylądowaliśmy na tej wyspie, wiatr i deszcz ani na chwilę nie dawały nam spokoju. Nie mogliśmy zbudować schronienia.
Ostatni lampion w górskiej świątyni wisi na budynku po lewej stronie. Teraz przechodzimy do reliktów. Pierwszy relikt znajduje się w południowej części górskiej świątyni. Żeby dotrzeć do tego budynku, należy wspiąć się po drewnianych deskach. Następnie idź schodami w górę. Potem spójrz w prawo i skocz na dach. Wejście znajdziesz po prawej stronie. W środku tego budynku znajdziesz relikt.
Popularny jedwabny wachlarz. Mógł go używać wieśniak albo szlachcic.
Ostatni sekret znajdziesz w centrum górskiej świątyni. Żeby dotrzeć do reliktu, należy zejść schodami w dół. Relikt znajduje się w budynku.
To jest gunbai. Samurajowie używali ich do przekazywania rozkazów żołnierzom podczas bitwy. Hmm, solidny, zrobiony z impregnowanego cyprysu.
I tak oto znaleźliśmy wszystkie sekrety w Górskiej Świątyni. To tyle na dzisiaj, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobał. Do następnego odcinka, na razie i cześć.
Окружить их! Окружить! Только попробуй рыпнуть. Мочите их!
Jeśli spodobał ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.